Witam wszystkich w nowym odcinku. Mamy końcówkę października, piękny czas. Szykujemy się na cmentarze, do odwiedzenia grobów, wspominamy zmarłych z naszych rodzin, różnych znajomych. To jest taki według mnie piękny czas, wyjątkowy, kiedy mogę się zastanowić nad życiem, nad sensem życia, nad wiarą, nad takimi sprawami bardzo istotnymi, kluczowymi w życiu. I to faktycznie robię. Lubię też zapisywać sobie różne przemyślenia w tym czasie w moim dzienniku. Do tego atmosfera i w ogóle klimat, pogoda, to wszystko sprzyja temu, także to jest taki dla mnie wyjątkowy czas. Nie ukrywam, że jak idę do sklepu, to fajnie jak tam takie świeczki zapachowe, różne pomarańcze, takie piękne kolory i brązy i takie, bardzo mi się to podoba, to jest takie inspirujące. Ale zawsze martwi mnie to, jak są stoiska z rzeczami na Halloween. I właśnie chciałabym dzisiaj o tym troszkę powiedzieć, zrobić takie króciutkie podsumowanie na ten temat. Kilka argumentów, dlaczego nie warto tego obchodzić, dlaczego nie powinniśmy tego obchodzić i jak można tłumaczyć dzieciom, czemu tego nie obchodzimy, czemu nie warto. Zapraszam do oglądania. Po pierwsze, śmierć to ważna, poważna sprawa. Nie powinna stanowić tematu do śmiechów, do żartów. Jakiś czas temu, nie wiem czy to było rok temu, czy dwa lata temu, w zasadzie co roku coś takiego się dzieje. Jak idę wieczorem z psem na spacer, już tam ludzie przyszykowani, jakieś dzieci takie wymalowane strasznie. Wracając do tej śmierci, nie wolno i po prostu nie wypada śmiać się z umarłych. Należy okazywać im szacunek, powinniśmy tego uczyć dzieci. Jeśli chodzi o to oswajanie ze strachem, to powszechnie wiadomo, że dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym miewają różne lęki, miewają różne koszmary nocne, mają ogromną taką wybujałą wyobraźnię. I zabawa w duchy, w straszydła to może powodować, że to się będzie wzmagać. Halloween może to spotęgować i możemy mieć później większe problemy niż nam się wydaje. Po trzecie, symbole używane podczas Halloween związane z magią, związane z ezoteryką, z tą sferą, oswajają nas z okultyzmem, którego skutki są opłakane. Już tutaj nie będę się zagłębiać w to, ponieważ ten filmik miałby chyba parę godzin, a poza tym absolutnie nie czuję się na siłach, żeby samemu o tym poprowadzić jakiś odcinek. Czytałam o tym i możemy też poczytać w internecie, są różne dostępne książki, także warto się zagłębić. Lepiej się zawczasu dowiedzieć, nie wchodzić w to, niż później się zmagać z różnymi ogromnymi problemami, które się ciągną przez lata i czasem bardzo ciężko z tego wyjść. Po czwarte, Halloween bardzo podsyca konsumpcję. Myślę, że to wszyscy możemy dostrzec. Idziemy do sklepu i są właśnie te stoiska różne i ludzie biorą tak po prostu, bo, bo fajnie, biorą jakieś takie te różdżki, jak to tam różne gadżety, maski straszne, te farbki, to wszystko. Ile tam jest w ogóle plastiku w tym wszystkim. Ludzie kupują coś, co jest absolutnie niepotrzebne, co kolejnego dnia będzie po prostu śmieciem. Jakby ludzie tego nie kupowali, to też nie byłoby tyle tego przygotowywanego, to jest generowanie śmieci. Jeszcze argument piąty. pierwszego listopada to czas, kiedy świętujemy to, że wszyscy jesteśmy powołani, każdy z nas jest powołany do świętości. Generalnie dla nas katolików my mamy Boga życia, Boga radości, a nie Boga strachu, lęku, śmierci. Niby takie po prostu sformułowanie, ale Daje do myślenia i warto się nad tym zastanowić właśnie, czego my w życiu szukamy. Czy my szukamy radości, czy my szukamy tego czerpania z życia, żebyśmy żyli na sto procent i byli szczęśliwi, czy szukamy tego strachu, tych takich tajemniczych jakichś zakątków, nie wiem jak to określić, ale ludzie właśnie, którzy się pchają w ten okultyzm, w to wszystko, w sumie nie wiem czego oni szukają, ale na pewno nie znajdą tam tego, co potrzebuje człowiek. To takie króciutkie podsumowanie. Pięć argumentów, dlaczego nie warto obchodzić Halloween. Życzę wszystkim owocnego, takiego refleksyjnego przeżycia tych zbliżających się świąt. Mam nadzieję, że komuś przyda się ten odcinek. Możemy dzieciom wytłumaczyć, dlaczego nie warto. Zapraszam na Instagram do zostawienia łapki i komentarza. Możecie podzielić się swoimi przemyśleniami. Także zostajemy w kontakcie i zapraszam wkrótce na nowy odcinek. Dziękuję za obejrzenie.